Siemanko, z tej strony Kamiloker i będziemy dzisiaj grać Skywarsy i to jest trzeci odcinek ze Skywarsów. Miłego oglądania. Wow, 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 co tam jest? O, ja cię, oni tak zrobili na dwie kratki, że nie można skakać. <laughs> Dobre, gramy. No, szybko, szybciutko. Zabieramy itemki. Przydatne, a nie te zbędne. Co ja robię? Dobra, tak jest najlepiej. Ich ciachu, ciachu. Papu, papu. Idziemy do gracza. A nie rozejrzałem się, co tu jest. Aha. <laughs> Dednął sobie pan. Spiders. Ło, zabiłem VIPa! Super VIPa. O, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. A, nie widzi mnie. Głupek z łukiem. A strzelaj sobie, strzelaj. <laughs> To ja go troluję. A dobra, niech se przyjdzie do mnie. Niech sobie przyjdzie. Jemy refila. Nie no, co za żałosny człenia.
Ja odbiłem od F. A! Nie. Mamy lawę, jak co. Pierwsza arenka wygrana. Widzimy się na kolejnej arence. Tej. Dobra, spokojnie. Możemy to zaś wygrać. No. Łatwe są te arenki, nie przyznać. Tutaj to na pewno skoczymy na to drzewo, bo patrzcie, już się wychyla to na prawie. Ciacham. Ale itemy głupie. Nie, no, nie no. Jest! Już myślałem, że będzie jakieś głupie będzie coś. I ja tak zawsze robię. O, ciachu, ciachu, ciachu. Dobra. Ciachu, ciachu. Już mi się ręka spociła chyba. No, strzelaj sobie, strzelaj. <laughs> Pa. Super. Ja trafię sobie VIP.
Ty dupo! Zasrana. Zawsze tak mówię. Mówię, kurde. Oni mnie drażnią z tymi śnieżkami takimi tem. Jaskinia. Będziemy się pieprzyć. Może na balony wyjdziemy, nie wiem. Balony, balony, jest. I na balonach to też fajnie, fajnie się gra. Patrzcie, patrzcie, tam jest skrzyneczka w tym pokoju, na dole też i możesz pójść do góry. I jak gościu jest tam, to możesz idealnie sobie pójść tam i koksisz. Sharpness. Jakiś nick. Teamek, to jest super VIP. Gdzie jest skrzyneczka? O, jest. No jakie głupie itemy. Tu jest skrzyneczka jedna. Ale głupie itemy, Boże drogi. No, spoko. Dobra, niech tak będą. Niech będą takie itemy. Ja idę do góry. O, typek już. Co? Dobra, wreszcie jestem na górze. Jakie miałem problemy techniczne. Fajnie. No, będzie strzelał sobie. Strzelaj sobie, typo. Fuck. Ja pieprzę, no nie no, oni mnie wkurzają. Z tym.
Dobra, na tyle było w tym dzisiejszym odcinku. Na razie i cześć. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, tam róbcie wszystko, wszystko, żeby było świetnie i na razie i cześć. Na razie.